Poinformowaliśmy o podpisaniu umowy jako Vercom S.A. Dotyczącej przejęcia 100% udziałów w firmie MailerLite, globalnym dostawcy rozwiązań e-mail marketingowych z grupą ponad 37 tysięcy klientów biznesowych rozsianych po całym świecie na 180 rynkach oraz ze strukturami i zasobami ludzkimi również w ponad 30 krajach, dzięki czemu ta największa transakcja w tym roku, jeżeli chodzi o przejęcie przez polską spółkę podmiotu globalnego, w bardzo dużym stopniu umożliwi nam przeskalowanie naszej działalności z dotychczasowej pozycji lidera rozwiązań CPaaS-owych w Europie Środkowo-Wschodniej na globalnego gracza na tym rynku. Spółka Vercom bardzo dynamicznie rośnie w ciągu ostatniej dekady. Oczywiście przyspieszenie tego wzrostu po tej transakcji będzie bardzo duże, dlatego że my podwajamy skalę naszego biznesu, powiększając naszą marżę brutto z 54 do 107 milionów złotych tym jednym właśnie ruchem. Chcemy połączyć to, co najlepsze dzisiaj w grupie Vercom, czyli doskonała, globalna, wielokanałowa technologia komunikacyjna z obecnością na globalnych rynkach przejmowanego przez nas podmiotu, po to, aby tworzyć globalnego gracza, który znajdzie się za chwileczkę w top 5 światowego rynku CPaaS. Przejęcie spółki MailerLite wieńczy taki 12-miesięczny okres bardzo mocnej, intensywnej pracy związanej ze skalowaniem naszego biznesu. W tym roku przejęliśmy już, w zeszłym roku przejęliśmy już spółkę Freshmail, lidera e-mail marketingu w Polsce, spółkę PushPushGo, która wyspecjalizowana jest w dostarczaniu rozwiązań pushowych w tej części Europy. MailerLite z kolei przenosi nas na tą skalę globalną. Kończymy ten etap, wykorzystaliśmy wszystkie, zgodnie z obietnicą złożoną naszym inwestorom, środki pozyskane w zeszłym roku w trakcie naszego debiutu giełdowego i w tej chwili przechodzimy do kolejnego etapu budowania, skalowania naszej działalności globalnie.